Witam serdecznie, doktor Zielonka się kłania. E, kochani, po mega, mega dużej przerwie. E, <laughs> zastanawiacie się pewnie, co mnie zmusiło e, do tego, żeby wreszcie się odezwać. Nie wiem, może muzyczkę mam. E, co mnie zmusiło, a może, może inaczej to ujmę. Na początku wam chcę życzyć wszystkiego najlepszego z okazji e, Wesołych Świąt, z okazji Świąt Bożego Narodzenia. Takie to przecież symboliczne, piękne święta, święta rodzinne głównie, e, skłaniają też trochę do refleksji, bo się nowy rok, nowy rok już za kilka dni i będzie, będzie bardzo ciekawie, bo znowu ludzie będą sobie nie tylko składali życzenia, to jest super, ale znowu przy, życzenia noworoczne i przyrzeczenia dla siebie e, będą się znowu sprawdzać i znowu pewnie pójdzie gdzieś tam do lipa, do piachu, ale no nie ma co oceniać, po prostu taka jest, e, taka jest natura właśnie tego e, wszystkiego, e, więc nie ma się co dziwić. Większość z nas ma z tym niestety mega problemy. Więc słuchajcie, e, co ja, może to taki ogólny będzie, e, poświąteczny, świątecznie, poświątecznie, ale gdzie ja z tym idę, dlaczego robię, nie wiem, jak to się teraz nazywa, kurczę, vlogi, jakieś wideo, takie rzeczy, więc to już mi wchodzi po głowie od mega, mega e, czasu wstecz, no ale co mnie zmusiło, jak gdyby, co mnie zmusiło do tego, żeby wreszcie coś nagrać i coś, coś zrobić w tym kierunku, no co mnie zmusiło, będzie to mniej więcej e, to, że e, wiecie, pewnie wielu z was wie, że um, miałem od, nie wiem, roku czasu, czy troszeczkę mniej niż rok czasu, yy, jak gdyby takie psychedelic journeys, a to nie są psychedelic, bo, bo ayahuasca nie jest psychedelic, ale no miałem, miałem, nie wiem, dziewięć, nie wiem, dziesięć, osiem e, experiences, jak to się mówi, e, takich comiesięcznych. Kontynuowałem to, teraz w tej chwili nie robię tego, ale co nie oznacza, że, że nie będę wróc- wracał do tego, więc na razie mam lekcję do odrobienia, więc, więc no po trochu, po trochu i będziemy, będziemy jechać dalej. I z tymi doświadczeniami właśnie będę chciał się z wami dzielić i to jest właśnie jeden z tych wielkich powodów, dlaczego e, nagrywam się, bo byłem wręcz zmuszony właśnie na tam, gdzie byłem połączony. <laughs> O tym wam jeszcze będę opowiadał. E, byłem wręcz e, nie wiem, nie, nie, nie mówię, że wykopany w ostatniej sesji, ale po prostu mi powiedziano po prostu, że powiedziano mi, to jest ciężko też to określić, ale że muszę odrobić lekcję, żeby tam wrócić, jak gdyby, że ja oczywiście mogę wrócić i, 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 i kontynuować to, co robiłem, ale to nie jest taki proste, słuchajcie, bo ja mam, ja mam nawalone tego w głowie w tej chwili, bo chciałem się wypruć w tym temacie ayahuaski i w ogóle chodzi, no nie wiem, jakieś psychedelics typu grzybki. E, teraz będę właśnie w nowym roku próbował, em, jak to się nazywa, e, żabkę, czyli um, five M E O D M T. Też z wami się będę dzielił, ale to nie tylko o to mi chodzi, że tu będziemy robić sobie program o jakichś narkotykach, dragach, bo pewnie dużo ludzi nie ma pojęcia o tym, ale to jest moje journey, moje osobiste doświadczenia, z którymi się wam dzielę i oczywiście nie zmuszam nikogo do, do robienia czegoś, ale będę wam rył troszeczkę w główce, żebyście się zagłębiali w sobie. Im więcej, tym lepiej. A dlaczego żebyście zagłębiali się w sobie? No moim zdaniem nie ma chyba nic ważniejszego na świecie niż zagłębienie się, się, w, się w, we własne wnętrze, nie właśnie w umysł, w jakąś tam inteligencję, um, I Q i nie wiem, jak to się tam mówi, ale więcej knowledge, jeszcze więcej, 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 tylko po prostu wgłębianie się w siebie poza tą strefę um, głowy, poza tej, poza strefę tej logiki. I no to jest najbardziej ciężka sprawa i to jest, im dłużej żyjemy, moim zdaniem, w tej technologii, tym ciężej jest to nam zrozumieć i, i te disconnection, te, ten, to odłączenie się od, od, od głowy staje się bardzo, bardzo trudne teraz dla większości ludzi. A czym jest to spowodowane? No spowodowane jest to z tym, że żyjemy w tej główce coraz więcej i no jest to wymagane wręcz przez y, nie tylko y, nie wiem, szkołę, rodziców, environment, y, no environment, czyli, czyli po prostu, nie wiem, nie wiem, TikTok, czy, czy nie wiem, Instagram, czy jakieś tam social media, nie, gdyby jest ta presja, presja i dużo ludzi e, właśnie się łamie i myśli, że ta, takie jest życie, że im więcej pracujesz, tym, tym jest lepiej, e, ładuj najwięcej godzin, ile możesz. E, słuchajcie, ja też byłem przykładem tego, ja, ja tu nie mówię, guilty as charged, jak to się mówi. I piłowanie tego jak najbardziej, żeby gdzieś tam sobie wyjść, się wybić albo zrobić jakieś tam rzeczy. Ale nie mówię teraz, że nagle teraz mnie oświeciło, słuchajcie, i teraz będę pierdolił wam głupoty i robił, i nie wiem, wam robił z mózgu wodę, ale no chcę się dzielić tym i mam się dzielić tym, czym, co ja doświadczam, a moim zdaniem te rzeczy są nie tylko fenomenalne, <laughs> na tyle, żebym się z tym dzielił, ale są na tyle, nie wiem, przepiękne, cudowne, że ja się muszę z tym z wami dzielić i wiadomo, znajdziecie dużo tej wiedzy na, na YouTubie. Ja wam powiem wam może, dlaczego ja to robię i dlaczego co się zmienia w moim życiu, jak to robię. To są takie podstawowe rzeczy. O, to Michał, zaraz wszyscy muszą robić, nie wiem, jakieś narkotyki albo nie wiem, no to nie są narkotyki po pierwsze, to jest God's given gifts, God's given gifts, nie wiem jak, <laughs> jak to przetłumaczyć, ale też chyba pewnie nawet mówię źle po angielsku. Eee, ale słuchajcie, no to jest, no, no to jest rewelacja, nie? I co chwilę do tego wracam i nawet, słuchajcie, ja ayahuaskę sesji miałem, sesję ayahuaski miałem jakieś dwa i pół miesiąca temu, więc normalnie to robiłem co miesiąc i teraz to nie jest żadna potrzeba, ludzie myślą, o, musisz to robić, to nie jest alkohol, to nie są jakieś narkotyki, które ja muszę być, nie wiem, um, uzależniony, ale no ktoś się powie, słuchaj, co zmieniło się w twoim życiu po, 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 po robieniu tych sesji, no. To są lekcje, ayahuasca to są lekcje, którą stajesz przed sobą i masz bardzo, bardzo głęboką lekcję. I czy się to podoba, czy nie, będzie tobie to pokazane. I to jest w bardzo różnoraki sposób. Ale dobra, słuchajcie, o tym zrobię osobno, bo nie chcę was tutaj wciągać, bo wciągnę was w wielki, wielki wirnik, bo to jest coś niesamowitego. Ale są różne sposoby, każdy ma inny sposób. Wszystkie drogi prowadzą do Rzymu, żeby po prostu ten swój consciousness, tą swoją świadomość podnieść do góry. Bo pamiętajcie, że jesteśmy tylko i wyłącznie tutaj na ziemi, żeby to doświadczyć, żeby doświadczyć własnej świadomości, własne fizyczne ciało, problemy, wszystkie rzeczy. Wszystko jest piękne w świecie. Wojna, każda... O, dostałem już w ogóle na głowę, jak powiem, że każda wojna, każde cierpienie, wszystko ma swoje miejsce i jest cudowne jak gdyby. Nie mówię, że jest cudowne, cierpienie jako cudowne, ale jest, jest, jest tam, gdzie ma być i, i, i nie mówię, że nic mi do tego, ale po prostu ci ludzie, którzy doświadczają, to muszą doświadczyć. Ja to doświadczy ktoś inny, to zawsze będzie, to, to nigdy się nie skończy. Więc to jest nasza, no dopóki może globalnie tą świadomość gdzieś sam sobie tam nie podniesiemy do góry, ale tylko i wyłącznie pracując nad sobą. Więc no jest, jest to cudowne, jeżeli to rozumiemy, ale jest ciężko to zrozumieć przez nasz umysł, więc musimy <laughs> poza ramy tej głowy wyjść, żeby to zrozumieć. Ale jak można rozumieć to, co się nie rozumie? To jest, to jest, to jest coś takiego, jakbyś miał fale radiowe i fale, jedna fala radiowa to jest umysł, a inna fala radiowa to jest, nie wiem, spirituality. E, więc no, jesteś na innej fali, ja o tym mówię, wtedy w tej chwili się komunikuję tutaj, A gdzieś tam podświadomie myślę o, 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 o tej fazie, gdzie na przykład jestem, a kiedy to odczuwam? Nie wiem, przy modlitwie, przy, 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 jeżeli ta modlitwa nie jest jakaś, ja chcę to, Boże daj mi to, tylko na przykład medytacja może być najlepszą, jedną z lepszą metod, ale są jeszcze pewnie inne sposoby, no powiedzmy, nie wiem, jakieś psychedelics mogą być też tym połączeniem, może być, nie wiem, nawet najbardziej prymitywna forma, powiedzmy, może być, nie wiem, e, alkohol. Alkohol też może być takim połączeniem, czego w ogóle nie polecam, bo to jest, robi jedną rzecz, a robi dziesięć, dziesięć ubocznych, ale jest jakieś glimpsy, możesz mieć leciutkie, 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 możesz mieć podłączenie się jak gdyby do divine, do, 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 do Boga, bo tu naz- u, użwę, u, u, użyję nazwy Bóg, um, a Bóg, um, no użyję nazwy Bóg, ale to jest nameless. Ja nie lubię nawet używać e, nazwy na the divine, the source, the almighty, e, God. Nie wiem, w innej religii chrześcijanin to jest Jesus. To są różne sprawy. No właśnie i teraz mamy te święto, mamy święto urodzenia Jezusa, które jest kompletnie symboliką. My w ogóle nie wiemy, kiedy się Jezus urodził, ale to jest, to jest taki, no jest symbolika, bardzo dużo jest symbol, symboli. I właśnie nawrócę tutaj, bo nie chcę się wkręcać w to, co, w to, co już się za, za bardzo wkręciłem. Wracam do świąt, świąt Bożego Narodzenia, symbol narodzenia Jezusa, który jest takim przykładem do życia dla każdego z nas i to jest jedna z religii. Druga jest, na przykład jest, jest buddyzm, który nie jest religią, ale ich, ich, ich jakiś tam, nie wiem, prorok, czy nie wiem, jak to się nazywa, Messiah. Messiah następny to jest, nie wiem, no, Jezus to jest Messiah, potem Mohamed, Mohamed był Messiah i nie wiem, jeszcze pewnie kilku znajdziemy. Ale głównie możemy przez to, przez obserwację życia Jezusa i przez e, e, Jego po prostu, dlaczego tyle ludzi, e, nie wiem, dla mnie jest dziwne, że na przykład Jezusa się uznaje jako Boga, to jest dla mnie osobiste, nie? Nie chcę nikomu ryć głowy, ale dla mnie to jest tak, to jest osoba, która miała tyle reinkarnacji na, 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 na tej planecie, może gdzieś na, na innych też był, ale że poszedł z taką wielką świadomością, że it becomes one, że, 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 że jak gdyby yy, przykleił się do tego source'u, the source is, is become one.
E, słuchajcie, sorry, bo ja tu butcheruję, bo ja będę, będę stara, staram się, e, prób, próbuję i staram się jak gdyby użyć jak najmniej słów angielskich, ale też was, was przepraszam, bo na co dzień wiecie dokładnie, e, że nie posługuję się językiem polskim. Już mnie, już mnie morda boli, bo za, za dużo mówię po polsku i staram się, bo umysł używam i bardzo tak to chcę, nie wiem, jakoś <laughs> inteligentnie złożyć, ale chociaż mi to nie wychodzi. I wracając do, do Jezusa, e, jako przykład, e, Jezus mówił to samo, nie? You can do things what I've done or even more, czyli możesz robić to samo co ja i nawet więcej. To jest w ogóle, masakruje to głowę każdego moim zdaniem i jest to mega ciężkie do wytłumaczenia, ale no to jest taki przykład tego, że każdy z nas może dojdzie, może i dojdzie i nasze to jest zadanie, żeby podnieść ten level consciousness e, maksymalnie, jeżeli możemy e, to zrobić i pracować nad tym codziennie. To jest nasza misja życiowa. Obojętnie co robimy, mamy rodziny, też mam rodzinę, trójkę dzieci, muszę też zarabiać, robić takie zwykłe, obsrane rzeczy, które e, pozwalają mi przeżyć, ale głównym zadaniem każdego z nas, obojętnie co robicie, e, to powinno być nas priorytetem. Priorytetem życiowym powinno być połączenie nas, nasze z Bogiem. Użyję tu słowa Bóg, ok, z Divine Source, połączenie jak najwięcej. My jesteśmy tymi, jak gdyby, nie wiem, to jest modem, router, routerem po polsku chyba i jesteśmy tymi routerami, ten przekaźnik Wi-Fi, Wi-Fi mamy i to połączenie jest na przykład, nie wiem, z, z albo nie, powiedzmy, że, że Bóg jest tym routerem, jest ten przekaźnik i nie, no to chyba odwrotnie, to chyba my jesteśmy i łączymy się, łączymy się z Divine, z tym, z tym sourcem z całości. I to powinniśmy zajmować się tym na dzień, na, przez modlitwę, przez medytację, przez bycie w czasie teraźniejszym. Jeden z najlepszych chyba metod i właśnie co, w jaki sposób możemy się połączyć, o tym bo mogę po, też, też o tym możemy spędzić godzinę. Ale no dobra, tyle i tyle. I też będę rozmawiał o polityce. I o polityce może też się czasami wkręcę. Wiecie, że, że to jest temat mi e, e, niezmiernie <laughs> bliski niestety. Im więcej siedzę w, w, siedzę w, w tym connection to the divine, tym mniej mi się o tym chce rozmawiać, bo to wiadomo, że to nie ma sensu, to jest kompletna iluzja, to jest bzdura, to jest w ogóle coś, co nie powinniśmy w ogóle sobie zawracać głowy jak, jako ludzie.
Powinniśmy być świadomi, ale na tyle świadomi, że po prostu nie wkręcać się, nie karmić tej maszyny, nie karmić tego, tego badziejstwa, bo nasza głowa, nasze ego, nasze ego to potrzebuje, żeby funkcjonować, porównywać się, mówić, pluć i być lepszym, gorszym, mniejszym, włochatym, ogolonym, nieogolonym, łysym, z włosami, wszystko porównywać i to jest właśnie niestety, to jest nasza taka natura, e, e, nasza natura taka nabyta bardziej, a wywalić to do śmietnika, posprzątać tą główkę i, pff, i wtedy ten te połączenie, ja będę miał, może, może będę miał, pff, <laughs> zrobię takiego trika, ocie, jak, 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 nie wiem, dużo rzeczy się dzieje, yy, zwaliło ci się rzeczy na głowę, coś masz zrobić, jakiś stres, praca i takie rzeczy, to zawsze sobie pomyśl, co, co ja robię. Connect to the source, connect to the divine. To ja sobie tego nie wymyśliłem, no może ja teraz w ten sposób sobie wymyśliłem, ale, ale mieć taki moment, żeby się połączyć e, z Bogiem, nie ma, mówię wam, że nie ma nic ważniejszego i czy tam ktoś może na mnie pluć teraz, o, jestem katolikiem, coś takiego. Ja, ja też się urodziłem jak gdyby katolikiem. E, Teraz nawet, nawet dzieci biorę do, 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 do kościoła, The Hope Church, to jest chrześcijański, piłują Jezusa ostro, ale to jest, the message is the same. The message, Christ consciousness. Świadomość Chryst- Christ consciousness, czyli Czyli nie osoba jako osoba, osoba, nie parables, czyli te historyjki, łowił ryby i się dzielił rybami. To jest też piękne, piękne, piękne parables, czyli te takie przenośnie. Tylko właśnie the end point, czyli ta świadomość jest tak przepiękna, cudowna, że ona była częścią wszystkiego, całego universe, czyli każdy z nas stanie się kiedyś częścią częścią świata. My jesteśmy już! Ha! Co ja pierdzielę? Przecież my jesteś, każdy z nas jest częścią świata. Każdy, każdy z nas jest, tylko my o tym nie wiemy, bo mamy czapki na głowę zakładane i mamy ponaciągane na oczy i myślimy, że w takich małych, takich niskich stadiach pewnie myślimy, że jedyna rzecz, co musimy to przeżyć. No, jest to mega ważne i potem rozwijamy się, może potem umieramy i potem znowu przechodzimy i, i coraz więcej ta głowa nam się otwiera, coraz coraz ten coraz, coraz te, ten connection robi się coraz lepsze, coraz lepsze i potem wiemy dokładnie, jak to działa. Więc zajmuje mi to, słuchajcie, sporo czasu, mega czasu. Yy, W tym czasie, kiedy zniknąłem, też bardzo dużo rzeczy się działo, ale nadal, nadal jest rodzinka, nadal wszystko się toczy, jak się toczy. Dużo rzeczy się pozmieniało.
Takich tych bzdurnych, nawet bardzo dużo, ale bzdurnych, bo takich na poziomie mentalnych, ale te serduszko się bardziej moim zdaniem połączyło, mam większą świadomość, czy jestem enlightened, czy miałem satori, czy jakiś pierdol, <laughs> nie, absolutnie nie. Na razie chcę się podzielić na tym poziomie, gdzie ja jestem i chciałbym, żebyście właśnie wy, e, porozmawiamy też o fizycznym ciele, porozmawiamy może sobie o suplementach, o wszystkich tam rzeczach, które są ważne, czy mniej ważne, czy ważne, ale też te fizyczne ciało chyba jest ważne, bo musimy jakoś tam, nie chcesz mieć cierpienia z powodu, nie wiem, jakiejś cukrzycy, e, bo jest wtedy łatwiej się zawsze połączyć, jak to ciało jest pure, jest bardzo czyste i o wiele łatwiej się nam jest połączyć e, z Bogiem. Więc e, piękne święta, jeszcze się pewnie nagram, w, będę wkładał takie raw uncut, już tam, o, ktoś się będzie pewnie pytał, salt lamp, <laughs> która w ogóle nie jest połączona z takim propsem, na razie tylko sobie wysadziłem i taki e, super e, element właśnie z ayahuaski sobie zaciągnąłem, to jest e, sage, e, czyli odkaziłem sobie całość, całe ten, całe ten, te miejsce, są cztery rodzaje, fajne, e, o mega, uwielbiam, jestem po prostu zakochany w tym zapachu, czyli senses, to są senses, smell, smell, touch i jeszcze oczka robią dużą robotę, nie? W tym połączeniu i potem sobie przypominamy te rzeczy, które łączą na te, te fizyczne, czyli te mentalne, łączą nas z tym, z tym divine. I ta, mi się wydaje, że muzyka jest takim przepięknym, przepięknym połączeniem i mi się wydaje, że też tam, tam gdzieś tam, nie wiem, gdzieś tam jest, ta muzyka jest przepiękna. Sacred Geometry, też sobie o tym porozmawiamy. Cokolwiek mi się naładowało przez ten czas, ale przy, przysięgam i przyrzekam wam, że będę miał jakiś tam komputer i notatki sobie porobię, żebym nie robił tego, jak teraz robię. Tak, wiesz, pff, wywalone wszystko, wszystko i nic oczywiście. Jak to robię stylem, bardziej, bardziej będę się miał jakieś tam ramy i będę um, zrobię to dla siebie, ale zrobię to też dla was, żebyście, żeby uszy was nie bolały od tego, co ja pitolę. Więc jeszcze raz, wesołych świąt, y, symboliczne, piękne święta. E, propagujmy to, kulturę, niech te wszystkie rzeczy zostaną, są piękne, nawet jak wychodzimy poza ramy kościoła i gdzieś nie szanujmy te wszystkie tradycje, szanujmy wszystkie religie, wszystkie religie, nawet ta religia, co wiecie, że pewnie z was wielu nie lubi, nie będę tutaj w, mówił, ale, ale każda tradycja, każde to jest, to jest przepiękne od, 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 od wnętrza i every way goes to Rome, czyli wszystkie drogi prowadzą do Rzymu, a ten Rzym to jest, to jest Bóg. Ja nie lubię nazwę, cokolwiek mówię o nazwie, jeżeli chodzi o Stwórcę, Stwórca, Bóg, the Divine, the Source, bardzo fajne, <laughs> bardzo piękne określenie z, chyba ze Star Treka. <laughs> Więc Tao Te Ching, Tao Te Ching, piękna aplikacja, ściągnijcie sobie tą książkę. Bhagavad Gita, Biblia hinduska też piękna, Tora też piękna, więc mamy tego bardzo dużo i wszystko mówi o tym jednym, jak ten, wszystko mówi, to jest tłumaczenie wszystkiego do, dla głowy, jak i jak wytłumaczyć, nie wiem, to jest tak, jak gdyby głowa chciała wytłumaczyć e, powietrze. Jak jesteś w stanie określić powietrze? No nie jesteś w stanie, nie? Bo oczywiście możesz rozpisać, co to jest chemicznie i takie rzeczy, i z czym się wiąże, i z czym <laughs> reaguje. Ale tak naprawdę nie widzę powietrza, nie wierzę w powietrze, co ty pierdolisz, nie ma powietrza. Miałem właśnie rozmowę dzisiaj E, e, z jedną osobą mówi do mnie, że, że on, o ja tak nie wiem, czy ja wierzę, czy ja nie wierzę. Mówię, słuchaj, no ty nie musisz wiedzieć, czy wierzysz, czy nie wierzysz. To, e, wiedz, że the source is available to you when you're ready, czyli Bóg jest zawsze dla ciebie. E, I też się gubię w tym, pamiętajcie, też się gubię w tym, nie raz, nie raz, codziennie. Ale wracam do tego, powiem, jakie rutyny mam, powiem, jakie rzeczy bardziej, bo wiecie, że ja jestem rozjechany jak paczka draży i nawet jeżeli ja to mogę robić, to każdy z was to może robić. I jeżeli sobie zrobicie te priorytety w życiu, więc e, jeszcze raz wszystkiego najlepszego, wesołych świąt życzę wam, kochani. E, I e, coś mi tu miga, nie wiem, o co chodzi w tym nowym setupie. E, To nie jest taki setup, jakbyście widzieli, jak jestem to setup zrobiony, to byście się śmiali, ale it is what it is. Kocham was bardzo i do zobaczenia następny raz. Mam nadzieję, że e, będzie lepiej następnym razem, więc ale od czegoś trzeba zacząć. Dziękuję bardzo.